Take off.
Siema wszystkim, a więc witajcie. 30 grudzień, to już jest końcówka sezonu. Jestem na zbiorniku, bo jak żeby inaczej na nim nie zakończyć. Połowa stoi w lodzie, zaraz go zobaczycie. Bardzo mocno wieje. Zobaczę, co się uda. Mam nadzieję, że coś się uda. Jak się nie uda, no to trudno. Film będzie bez ryb. <laughs> Nie no, pokażę wam w sumie najfajniejsze rybki tego sezonu. No i cóż, szczęśliwego gigantów samych w nowym roku i do usłyszenia. Także teraz pokażę wam zbiornik z lotu ptaka. Miłego oglądania. Tam ktoś nawet na łódce stoi.
Maximum flight altitude reached. Landing.
Tu już skute. Powoli cały zbiornik zaczyna zamarzać. No i to by było na tyle. Rok 2019 uważam za zamknięty. No niestety w tym filmie, w tym wypadzie nie udało się nic złapać, żadnej rybki. Było jedno puknięcie, ale to bardziej było, wydaje mi się, po rybie. No ale cóż, wiatr, zimno, 30 grudzień, koniec.
No, skoro nic się nie udało złapać, to pokażę Wam teraz kilka takich najfajniejszych momentów tego roku z najfajniejszymi rybkami, które udało mi się złapać. Z tymi rybkami możecie zobaczyć też oddzielne filmy, tam u mnie niżej. No i cóż, kończymy. Oglądajcie, za chwilę do Was wracam. No i tak, takie były rybki. Było fajnie, było przyjemnie. Może jakichś tam wielkich rekordów w tym roku nie pobiłem. W tamtym roku, w 2019 nie pobiłem swoich, aczkolwiek wpadł ten klenik. No i tak. No i przyszło czas na podziękowania. Przede wszystkim dziękuję Wam za subskrypcję 8000. To naprawdę przerosło moje oczekiwania, jak na pierwszy rok na YouTube. Bardzo Wam dziękuję za to, jesteście świetni. Bardzo dziękuję firmom, które mnie wspierają już niektóre od wielu lat, inne od niedawna. No w pierwszej kolejności zacznę od firmy, która najdłużej jest ze mną, czyli firma Relax. Bardzo dziękuję za wsparcie. Później firma Deeper. Też bardzo fajnie, miło się z Wami współpracuje.
Oczywiście tam były jeszcze jakieś takie mniejsze firmy albo krótsze współprace, którym też bardzo dziękuję. No i bardzo dziękuję firmie JMC Adventure, które jest ze mną od niedawna. No ale fajnie się współpracuje, fajna firma, polska firma. Także życzę Wam powodzenia w rozwoju i sobie również. Mam nadzieję, że będzie bardziej owocny. No i tyle. Szczęścia w nowym roku dla wszystkich. Sukcesów. No i cóż, kończymy. Jutro Sylwester. Jutro. Przecież wyglądacie pierwszego ten film. No ale trudno. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzeba spinningi zawiesić na kołku, że tak to powiem. No ale oczywiście nie składamy sprzętu. Zamienimy na federki. No, ze spinningu zostanie u mnie tylko i wyłącznie boczny trok. No boczny trok jeszcze się gdzieś tam będzie można łapać okonki. Zostaje mi tylko i wyłącznie już rzeka, bo u nas w większości zbiorniki są pozamykane od spinningowania. Po prostu nie można spinningować do 1 maja. Także tylko i wyłącznie rzeki. No i federki. No i jeszcze jedna kwestia, jak będzie lód, to będą wyprawy na lód. Mam nadzieję, że będzie w tym roku, aczkolwiek na razie się nie zapowiada. Dobra, kończę to gadanie. Trzymajcie się. Do miłego usłyszenia. Dziękuję. Trzymajcie się. Hej, żółwik.